Cześć! Dziś chciałabym Wam pokazać, jak wystylizować się na Ludmiłę Ferro z Violetty oczywiście. Stylizacja będzie połączeniem trzeciego sezonu z drugim sezonem, może bardziej. I tak, pierwszą rzeczą są błyskotki. Błyskotki na pewno. Tak, najlepsza jest szara bluzka. Szara bluzka, właśnie taki top z błyszczącymi elementami. Najlepiej, jeśli będą to złote elementy. E, tak, tą bluzkę kupiłam w H and M za około czterdzieści złotych. H and M czterdzieści złotych. E, I e, tak, w H and M za około czterdzieści złotych. Jeszcze raz powtórzę, bo może mnie być gorzej słychać troszkę. E, I jeżeli nie macie takiej bluzki, może to być bluzka jakakolwiek, z cekinami, z błyszczącymi elementami, po prostu taka, wiecie, błyszcząca, ale taka, myślę, że nie jest droga w H and M za czterdzieści złotych. Teraz mamy spodnie. Spodnie. Spodnie mamy kilka. Już Wam pokażę najlepiej spodnie. Tak. Tak prezentują się spodnie. Jest, są to spodnie y, panterka. Są takie bardziej leginsowate. Spodnie panterka za też około czterdzieści złotych w H and M. O, bardzo fajne. Y, też, czyli razem za wszystko zapłaciłam, zapłaciłam w H and M około osiemdziesiąt złotych. Tak to wygląda. Sorry za bałagan z boku, ale tu jest y, pomieszczenie gospodarcze. Tak to się prezentuje mniej więcej w całości. Tak. E, wszystko ładnie do siebie pasuje, bo jest szara bluzka z błyszczącymi elementami e, złotymi i spodnie są w panterkę też z taką żółcią, czyli wszystko ładnie się ze sobą komponuje. E, buty na buty nie zwracajcie uwagi, to są po prostu kapcie po domu. E, buty to najlepsze są jakieś mm, szpilki, jakiekolwiek macie, granatowe, czy może koturny, złote, granatowe lub balerynki pomarańczowe lub też właśnie złote. Tak, także to by było na wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i już wiecie, jak ubrać się jak ludmiła Ferro. Buziaczki, pa pa!